Cześć, witajcie. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku tak krótko opowiemy sobie o problematyce oczyszczania powietrza w budynkach jednorodzinnych, budynkach mieszkalnych przy samym instalacji rekuperacji. Słuchajcie, przede wszystkim należy tutaj wyróżnić dwa typy zanieczyszczeń, które znajdują się w powietrzu i które nam się przedostają później do, do naszych pomieszczeń. Są to przede wszystkim pyły zawieszone, czyli takie ciała stałe, drobinki, popularnie w skrócie nazywane P M jeden, P M dwa i pół, P M dziesięć. No, są one głównie generowane przez, są one głównie składnikiem smogu, przede wszystkim to jest to. A drugą tematyką są to lotne związki organiczne, zapachy, tego typu substancje szkodliwe. I słuchajcie, popularny rekuperator, czy typowy rekuperator wyposażony jest w filtry przede wszystkim przeciwpyłkowe, tak? Mam takie, taki zestaw filtrów rekuperatora VENT CLEAR tutaj przy sobie i zwróćcie uwagę na to. Pierwszym stopniem filtracji, czyli tutaj, gdzie powietrze przedostaje się w pierwszej kolejności, jest to filtr wstępny, mata filtracyjna, e, która jest odpowiedzialna, słuchajcie, za wyłapywanie zgrubnych zanieczyszczeń, takich zanieczyszczeń powyżej dziesięciu mikronów, czyli powyżej dziesięciu, e, powyżej, powyżej P M dziesięć, tak? To jest pierwszy stopień filtracji. Natomiast drugim stopniem filtracji w rekuperatorze VENT CLEAR jest to filtr dokładny, który wyłapuje już właśnie te cząsteczki smogowe, czyli poniżej P M dziesięć, a w zasadzie między, P, między zero przecinek trzy dziesiąte mikrona, a między dziesięć, dziesięcioma mikronami, czyli P M jeden, P M dwa i P M dziesięć. I teraz mamy tutaj do czynienia z bardzo skutecznym stopniem filtracji, natomiast nie wszystkie urządzenia są wyposażone w taki dwustopniowy system filtracji. Natomiast mimo tak skutecznego, tak skutecznego filtrowania powietrza usuwamy wyłącznie pyły zawieszone. Tak? To jest to, czyli te drobinki powietrza, które znajdują się w powietrzu. No i teraz słuchajcie, jest drugi temat. A co z lotnymi związkami organicznymi? Co z uciążliwymi zapachami na przykład, które znajdują się w okolicy budynku? Może to być sąsiad, który pali paliwem stałym, zanieczyszcza, wydostają się zapachy. Może to być jakaś fabryka, może to być ferma drobiu, cokolwiek, co, co, co właśnie wydziela te szkodliwe substancje i, i szkodliwe, niewygodne za, za, zapachy. Na to to również jest rozwiązanie. Słuchajcie, i tutaj właśnie prezentuję Wam nowy produkt. Jest to filtr PROTECT BOX. PROTECT BOX jest to filtr, który wyposażony jest, może być wyposażony w dwa różne wkłady filtracyjne. Przede wszystkim numer jeden jest to wkład filtracyjny, Pokazuję go tutaj w tym momencie. Wkład filtracyjny, słuchajcie, jest zbudowany na bazie węgla aktywnego. W tym koszu, który Wam przedstawiłem, znajduje się węgiel aktywny, granulki węgla aktywnego, pelet węgla aktywnego o masie około trzech kilogramów. I słuchajcie, węgiel aktywny ma to do siebie, że już wstępnie oczyszczone powietrze z pyłów P M, z pyłów zawieszonych przez rekuperator, przedostaje się właśnie na ten filtr, filtr węglowy. W tym filtrze węgiel aktywny o bardzo dużej porowatości jest odpowiedzialny za adsorpcję tych wszystkich zanieczyszczeń, wszystkich substancji, lotnych związków organicznych oraz zapachów, które nas tutaj, dla nas są uciążliwe. Wyłapuje te zanieczyszczenia, przejmuje, w związku z tym powietrze dalej do naszego budynku dostaje się już oczyszczone zarówno z szkodliwych substancji P M, z lotnych związków organicznych, przepraszam, oraz z lotnych związków organicznych. Filtr Protect Box został również tak przystosowany, że w okresie, kiedy nie mamy problemu z zapachem czy, czy właśnie z tymi szkodliwymi substancjami, możemy go wyposażyć w dodatkowy filtr przeciwpyłkowy. Jest to filtr bardzo podobny do tego filtra, czyli filtra rekuperatora, ale o poziom wyższej skuteczności filtracji powietrza. Słuchajcie, dzięki temu połączeniu dwóch różnych filtrów usuniemy praktycznie dziewięćdziesiąt kilka procent, dziewięćdziesiąt jeden procent pyłów zawieszonych P M jeden, czyli tych najdrobniejszych, najbardziej szkodliwych, szkodliwych dla, dla człowieka. Ale oczywiście tutaj największą zaletą sposobu jakby filtra Protect Box jest wersja carbon, czyli jest wersja właśnie usuwająca te wszelkiego rodzaju zanieczyszczenia w postaci lot-, lotnych związków organicznych i, i po prostu zapachów. Słuchajcie, filtr jest filtrem uniwersalnym, filtr Protect Box. Możemy go zastosować zarówno do rekuperatora VENT CLEAR, jak i do wszelkich innych urządzeń, które są na rynku. Został tak skonstruowany, że nie jest wyposażony w żaden element elektroniki czy jakiś element mechaniczny. Nie ma tutaj wentylatorów dodatkowych, nie ma tutaj dodatkowych czujników, okablowania. W związku z tym montaż jest bardzo łatwy, a sama powierzchnia filtracyjna, tak jak wspomniałem, te trzy kilogramy węgla, które tutaj się znajdują, daje nam to, że przede wszystkim żywotność filtra jest bardzo długa, to raz, a dwa, jakby opór przepływu powietrza jest, jest bardzo niewielki. Filtr został przystosowany do takiej maksymalnej prędkości czterystu siedemdziesięciu metrów sześciennych powietrza na godzinę. I słuchajcie, no, prawda jest taka, że użytkownicy rekuperacji używają urządzenia na, o wydajności mniej więcej między sto a dwieście metrów sześciennych powietrza. W związku z tym rekuperator tutaj spokojnie nadaje, przepraszam, filtr spokojnie nadaje się do, do właśnie w zasadzie każdego urządzenia, które pracuje w budynku jednorodzinnym mieszkalnym, to jest raz, a dwa, nawet przy tej maksymalnej wydajności czterystu siedemdziesięciu metrów sześciennych powietrza na godzinę, filtr generuje tylko około pięć procent spadku na wydajności przez to, że no jakiś opór generalnie generu-, generuje, tak? Ale jest to tak niewielki spadek, że nawet w większości przypadków nie ma konieczności modyfikacji ustawień rekuperatora, czyli zwiększania jakby tego strumienia powietrza nawiewanego do, do budynku. Oczywiście po montażu z innym urządzeniem niż VENT CLEAR zalecamy zrobić i tak pomiar instalacji, żeby no, doprowadzić do tego właściwego bilansu tutaj samej, samego układu rekuperacji, aczkolwiek, aczkolwiek w większości przypadków obejdzie się bez żadnych korekt w ustawieniach samego rekuperatora. No i co najważniejsze, słuchajcie, przez to, że ten filtr jest niezbyt skomplikowany, czyli nie jest wyposażony w dodatkowe urządzenia w postaci na przykład wentylatorów, nie jest drogim filtrem. Cena optymalna, cena korzystna dla użytkownika, a same koszty eksploatacji można by było ocenić w granicach, nie wiem, między dwieście a czterysta złotych na rok, ponieważ no, trzeba założyć to, że ten filtr, żywotność tego wkładu filtracyjnego w wersji Carbon przewidziana jest na rok czasu. Oczywiście zdarzają się sytuacje takie, takie opinie płyną, że ten filtr jest nawet w stanie wytrzymać dwa lata przy pracy, natomiast no, my jako tutaj producent zalecamy jednak co roku wymianę tego filtra. Efektem zużywania się tego filtra Protect Box, czyli z węglem aktywnym, będzie zmniejszona skuteczność filtracji, czyli usuwania L Z O i, i zapachów. Natomiast sam przepływ powietrza przez cały okres eksploatacji będzie tutaj niezmienny. To tak pokrótce o, o sposobach filtrowania powietrza, skutecznego filtrowania powietrza. Mam nadzieję, że coś ciekawego się, słuchajcie, dowiedzieliście. Zapraszam oczywiście do kolejnych odcinków, o których będziemy omawiać kolejne aspekty związane tutaj z samym systemem rekuperacji. Dziękuję, cześć i do zobaczenia.